Eee, może to nie jest najlepsze miejsce, ale całkiem możliwe, że e, trochę mi się zapomniało, że mam kanał na YouTubie i wypadałoby coś nagrywać. Przez jakiś czas szło, szło dobrze i e, no, e, ciekawe, ciekawe jaki był powód tego, że przez ostatnie trzy tygodnie plus minus nie pojawił się żaden film. E, ale podziękowania dla Sawio, bo witam was w czwartym odcinku z naszej małej serii no hitów. Tym razem, jak możecie się domyślić po obrazku w tle, po tytule, yy, tak, yy, dzisiaj będziemy podejmować Sekiro w konwencji yy, delikatnie zmienionej. Mianowicie chodzi o to, żeby nie dostać yy, hita oczywiście, ale mówimy tutaj konkretnie o takiej, wydaje mi się, że troszkę uproszczonej względem właściwego no hita wersji, czyli żeby nie dostać po H P, e, a i bloki, i perfekcyjne deflekty wchodzą w grę, więc mm, załóżmy, że są jakieś trochę większe szanse, żeby to chwilkę potrwało. E, zapraszam do zobaczenia mojego podejścia, zapraszam do odwiedzenia kanału Sawio, jego perspektywa tego challenge'u oczywiście będzie w opisie. No i tyle. Także tak, miałem już nigdy nie włączyć Sekiro, ale e, no gratulacje Sawio, z-, <laughs> namówiłeś mnie, e, także wy sobie oglądajcie. E, miłego seansu, ja idę, ja idę odinstalować. E, tak jak być powinno. Także trzymajcie się i, i widzimy się w kolejnej gierce pewnie wkrótce. Mam nadzieję, że trochę szybciej. E, no, to tyle.
一心の。
井戸底におるあの忍び、特に加勢などしておりませんが、構わぬのでしょうか。
大事ない。気力すらない。奴はもう。
狼キやくこれ。さそのいや今堀石ま見つけた。さそのあいや今石まずみあほら。
このしまるそぎょいや。
芦名健一。